Alicja rozejrzała się pospiesznie i zobaczyła czerwoną królową. Urosła bardzo, powiedziała natychmiast. I rzeczywiście miała tylko trzy cale wzrostu, gdy Alicja znalazła ją w popiele. A oto teraz była o pół głowy wyższa niż Alicja. To świeże powietrze tak działa, powiedziała Róża. Cudowne mamy tu powietrze. Sądzę, że powinnam ruszyć jej na spotkanie, powiedziała Alicja. Bo choć kwiaty były dość interesujące, czuła jednak, że rozmowa z prawdziwą królową jest czymś o wiele donioślejszym. Nie uda ci się to w żaden sposób, powiedziała Róża. Radzę ci pójść w przeciwnym kierunku. Wydało się to Alicji tak nonsensowne, że bez słowa ruszyła natychmiast w kierunku Czerwonej Królowej. Ku swemu zdumieniu od razu straciła ją z oczu i znalazła się przed drzwiami domu. Wzburzona nieco zawróciła i zaczęła rozglądać się w poszukiwaniu królowej, którą dostrzegła wreszcie w oddaleniu. Dopiero wtedy przyszło jej do głowy, że trzeba spróbować marszu w przeciwnym kierunku. Poskutkowało to wspaniale. Po niecałej minucie spaceru znalazła się twarzą w twarz z czerwoną królową i tuż obok wzgórka, na który od tak dawna chciała wejść. Skąd przybywasz? Zapytała czerwona królowa. I dokąd idziesz? Wyprostuj się, mów grzecznie i nie młynkuj palcami. Alicja zastosowała się do tych wszystkich